Zdobyto trofeum nietykalna. Kontratak. I wtedy jest 100 takich zabijesz przeciwników. A poza tym to jeszcze zapala. Jeszcze muszę zrobić z ogniem trofeum. Właśnie tutaj można to zrobić. Blokujesz ciosy kontratakiem, tą bronią. I on jednocześnie zamraża i podpala przeciwnika. Dobry patent, bo kurczę gdzieś tam dalej to... A tutaj wpada spokojnie. Jeszcze tylko ogień z kilku przeciwników. Zaraz go zapalę. O, już się pali, więc już to się zalicza. Kolejny przeciwnik jest zapalony i zamrożony. No i idziesz do Westalki, resetujesz i z 15 minut może i wpadnie trofi. Nietykalna już wpadła za zamrożenie, za kontratak i za zamrożenie też, a teraz ogień. Trzy trofea można tutaj właśnie w ten sposób zdobyć. Kontratak, 70 przeciwników, plus zamrożenie trofeum i za zapalenie przeciwnika. Tu trzeba zamrozić i 100 podpalić. Tu można zrobić 3 trofii właśnie na początkowym levelu.
Tylko nie można dopakowywać broni. To jest New Game Plus. Jak się nie dopakuje, na pierwszym levelu jest ta broń. No, a broń się nazywa Ogień i Lód. Bardzo dobra jest. Się dopakuje. A to jest pierwszy level, więc właśnie na tych przeciwników idealnie, bo ich nie zabija od razu, a można dopakować sobie.